Siema, teraz pokażę, jak pobrać taki fajny pasek, pasek rocketdock, on się tak nazywa. To jest bardzo przydatny, fajny. Żeby pobrać, no to tak, wchodzimy na Google, wpisujemy w Google rocketdock, about rocketdock, tutaj klikamy download i tu mamy wersję, ja polecam tą najnowszą. Dobra. Gdy ją zainstalujecie, już pobierzecie, instalacja jest bardzo, bardzo prosta. To już nawet nie trzeba jej pokazywać, według mnie. Gdy zainstalujecie, nie wiem, czy tam będzie pisać, żebyście wyłączyli, włączyli komputer, jak ten, ale najlepiej jak zainstalujecie, od razu wyłączcie i włączcie komputer. Potem, no i to tyle. I już będziecie mieli. I tutaj możecie jeszcze wejść w ustawienia paska, tutaj nacisnąć na to lub prawym na ten pasek i ustawienia paska. Tutaj macie rozmiar, patrzcie tu. Można zwiększyć, zmniejszyć. Sobie tak wezmę. Tutaj macie jakość ikon, efekt po najechaniu myszką. Nie wiem, no na przykład, że jak ten to jak się wyjmie na przykład jedną ikonkę, to będą takie bąbelki, płaskowyż, nie wiem, ja cały czas mam na bąbla. Powiększenie. Tego to nie wiem. Ikony ogólne macie, żeby tutaj możecie sobie uruchomić, żeby uruchomił na starcie, sobie to najlepiej weźcie i włączcie, żeby się nie musieli tam chodzić w start, takie te. Zapisuj pliki, takie od tego nie zaznaczajcie, a nie od tego akurat zaznaczonego. Język polski. To tyle. Pierwszy raz powiedziałem coś przez mikrofon. Nie to, że pierwszy raz, ale pierwszy raz, jeżeli mam stawiać coś. No i to tyle, nara.